Cześć siemanko, z tej strony Tomix Es i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj powracamy sobie do Farminga dziewiętnaście i na pierwszy ogień bierzemy sobie mapkę Starowieś. E, jak dobrze pamiętają moi najstarsi widzowie, to e, kiedyś nagrywałem Farminga dziewiętnaście, jednak e, ze starymi maszynami to było tylko w Farmingu siedemnaście, więc teraz dziewiętnastka. Tak więc co, przejdźmy do prezentowania. Tutaj od razu sadarka Akpil na brzegu. E, może teraz tutaj zacznijmy. E, B M A X sześć, tak się prezentuje. Prasa Sipma do kostek, jak sami dobrze wiecie. Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć Super. Tutaj header do niego. Tutaj Kamaz stoi. W sumie nie wiem, po co go mam, po prostu lubię nim jeździć. Zwłaszcza lubię, jak ta wajcha się rusza. <laughs> Tak. E, no i po prostu lubię nim jeździć, no. Dlatego tutaj stoi, tak po prostu. E, tutaj końcówka do tura. E, no do, tra do traktora, którego wam zaraz pokażę. Toczka tutaj stoi. E, worek z nawozem. Tutaj przyczepa Autosan pięciotonowa. Tutaj przejdźmy do ciągników. Trzydziestka z bronami trójkami. Tutaj Zetorek, sześćdziesiąt osiem koni on ma, z pługiem trzyskibowym. Jak sami możecie zobaczyć ten, no ten cały zestaw, no to już chyba możecie się spodziewać, jaki odcinek będzie następny z Farminga dziewiętnaście. E, tutaj jest e, kolejna ta sama pięciotonówka. To jest jedenastotonowa Furshita. To jeszcze stoi kos do nawozów i wapna. Okej. Tutaj sześćdziesiątka stoi, trzy P z turem. To jest ziarno. Tutaj jest to sztucznie, to sztuczne, wyrenderowane przez komputer, a to jest moje, które zbierałem. Te sześćdziesiątką tutaj zgarniałem, żeby tak, wiesz, wiecie, lepiej się to komponowało z tym. To jest agregat z wałem, poznaniak. Tutaj jeszcze trochę zboża. Tutaj mamy, nie pamiętam ile on miał, jeden, jedną tonę pojemności chyba tak. Ale rozrzutnik nawozu Amazonę. Tutaj też Amazony, tylko siewnik. Krukowiak, to jest już do trzydziestki. No i co? I to by było wszystko. A jeszcze tutaj napis, żeby było groźny pies. Znaczy luźno biegający pies i teściowa. Okej, tak więc to by było na tyle w tej prezentacji. Jeżeli moja gospodarka wam się spodobała, oczywiście zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!